Października wchodzi na światło dzienne. Fakt. Nowa Gazeta Codzienna.
Kto kupuje w Biedronce?
Pół Polski kupuje w Biedronce. Dlatego Biedronka może oferować swoim klientom najświeższe produkty za najniższą cenę. Codziennie.
Kawa mielona pięćset gramów tylko trzy czterdzieści. Paluszki rybne panierowane już za złoty siedemdziesiąt dziewięć. Sweter męski dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Biedronka zaprasza do ponad sześciuset sklepów.
Spójrz na moją skórę. Żadnych widocznych niedoskonałości. Oto Pure Zone.
Odkryj Pure Zone. Pierwszy program oczyszczający L'Oreal o długotrwałym działaniu w trzech krokach.
Świecąca skóra? To nie dla mnie. Zatkane pory. Bye bye. Niedoskonałości. Knockout.
Pure Zone głęboko oczyszcza, ściąga pory, zapobiega ponownemu przetłuszczaniu się skóry.
Sekret Pure Zone to czystość, która trwa. Sprawdź, moja skóra jest czysta i taka już pozostanie.
Nowość L'Oreal Paris. Program Pure Zone.
Ponieważ jesteś tego warta.
Maksiu, masz jeszcze darmowe minuty i es em esy.
Teraz w prezencie dwieście pięćdziesiąt złotych na rozmowy i es em esy. Abonament tylko dziesięć złotych plus telefony Nokia. Kierunek plus G, tam musi być taniej.
Zapach nie musi się koncentrować wokół gniazdka. Oto wiatraczek nowego elektrycznego Breeze Circle R. Roznosi zapach świeżości po każdym zakątku domu. Nowość Breeze Circle R, również z innymi zapachami Breeze. Satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy. Breeze. Powiew domowej radości.
Jak pory roku Vivaldiego.